Och, kochani, nie wiedziałam, że się nagrywam. <laughs> Och, tak siedzę i myślę, kochani. I przyszła mi taka sentencja do łba, to znaczy, przepraszam, do głowy. Jak zgoda jest bardzo ważna. Zgoda buduje, niezgoda rujnuje. O, przepraszam. <laughs> A to za sprawą mojej sąsiadki, która postanowiła z mężem, że nigdy nie pójdą spać pokłóceni. Czyż to nie szczytny cel? I tak już nie śpią od 3 dni. No i nasza sąsiadka wspólna widziała ją na zakupach i biedna się o nią martwi. I się pyta, skąd ona taka blada? Widocznie mało je biedaczka. Ach. Więc, przepraszam, kochani, naprawdę. Więc czego wam mogę życzyć? Życzę wam przede wszystkim, żebyście się wyspali, żebyście się najedli i pięknie wyglądali. Tak jak ja dzisiaj. Czyż nie wyglądam troszeczkę podobnie do Marilyn Monroe z tym pieprzykiem? <laughs> Dobranoc, moi mili.